Witajcie, z tej strony Firefly i jak możecie zauważyć, jesteśmy przy Crimson, bo właśnie miałem zamiar rozbijać kulki, no to właśnie dlatego rozpoczynam odcinek, bo rozbijam kulki i klasycznie Undertaker. Dobra, i drugą zaraz sobie rozbijemy. Mm. Już lecimy. Em, nie patrzyłem na komentarze, właściwie patrzyłem, ale no nie to, że na nie patrzyłem, po prostu nic nie było napisane, o to chodzi, bo jeszcze nie zobaczyliście tego mojego pierwszego filmiku. E, to bardzo bym był wdzięczny, gdyby ktoś zobaczył. O, serio? Crimson Rod? Ej, bardzo fajnie. Crimson Rod jest zarąbiste. Jak ktoś chce iść pod maga na sam początek, to można jak najbardziej. No. E, poza nagraniem e, wprowadziła się pielęgniarka. Tutaj posegregowałem potions, blocks, ores and bars e, i tutaj weapons and ammo. No. E, na resztę nie miałem miejsca. No, na resztę po prostu nie to, że nie miałem miejsca, ale mam, miałem za mało skrzynek i również poza nagraniem zdobyłem Mace'a, który po prostu... A, wy znacie Mace'a. No i to chyba tyle, co zrobiłem poza nagraniem. E, jeszcze mam zamiar iść w ten... Jeszcze z, poza nagraniem zdobyłem Life Crystala i chciałem go właśnie z wami zjeść, bo znalazłem tam skrzynkę, Mace tam był i znacie tę historyjkę. No, a więc możemy pójść sobie w prawo albo w lewo. Ja bym wolał, wolał w prawo. I napiszcie, czy ta seria wam się podoba, czy nie. Bo bardzo jestem ciekawy waszej opinii. A no, jak wam się nie podoba, to oczywiście nie muszę jej nagrywać, ale jeśli by wam się spodobała, to będę nagrywać i mam nadzieję, że dojdziemy aż do Moonlorda. E, może nawet niedługo będziemy klepać oczko. Nie wiem. Nie wiem, nie wiem. To się zobaczy. E, jest. Przeskoczone. Nie, nie. E, kurde.
Dawaj, nie macie. Nie ma, jest. Okej. Lecimy. A i jeszcze, e, <laughs> i jeszcze jedną rzecz zrobiłem poza nagraniem. Zrobiłem sobie Enchanted Night, Enchanted Nightcrawlery e, i wędkę. A więc będziemy mogli sobie połowić. A łowienie jest O P, jak wiecie. Sami powinniście o tym wiedzieć, jak gracie w Terrarię. Albo jak jest, jesteście fanami Terrarii. Rzecz. Okej, ładnie mi się zablokowały tutaj. No, lens. Rzecz. No, rzecz. Dawaj! Jest! Przeżyłem. Tak. Nie pytajcie, dlaczego mushroom włożyłem do tego. Do potek, bo w sumie potki leczą, a ten grzyb też leczy. Właściwie ten mushroom. Mushroom. Ale nie, Crimson Rod jest zarąbisty. To jest chyba jedna z najlepszych broni na sam początek gry, mówię serio. Eee... I jeszcze łóżko sobie zrobiłem. No, to... Ech, to czekamy na dzień. W oczekiwaniu na, w oczekiwaniu na dzień nastał dzień. E, I no i zbudowałem sobie tutaj taki mały rumik, żeby nie był, żeby po prostu mi przyszedł demolitionist, bo bardzo bym chciał, bo granaty to jest bardzo dobra broń na sam początek. W połączeniu z Crimson Rodem to jest zabójcze połączenie. E, dobra. To... To my... No dobra, odkryjemy sobie jeszcze tą dalszą część mapy, czyli prawą. E, albo połowimy w razie czego, to też wchodzi w grę. Uwierzcie mi, nie chciałem tego zrobić. Z ręką na sercu mówię, że nie chciałem. No dobra. A więc ruszymy! Du, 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 du. Co? Traveling merchant? You? Is you? Ok. Red Dynasty. No, na to się opłaca wydać. Przynajmniej te sto pięćdziesiąt. I tego drewna też sto pięćdziesiąt. No. Dzięki. Teraz ozdabiamy nasz domek. Tu, du, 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 du. I też napiszcie, czy wolicie budowanie na nagraniu, czy poza nagraniem. Bo ja tak w cięciach e, buduję. Ale napiszcie, czy wolicie patrzeć, jak ja to buduję, czy, czy jednak e, poza odcinkami, żebym coś budował. Bo moja opinia, bo wasza opinia to dla mnie, to dla mnie bardzo ważna rzecz, bo wtedy wiem, e, co wy lubicie i w ogóle co i jak. I Tungsten Bullets, no nie wiem, czy się opłaca. Wezmę sobie Tungsten Hammer. Zapytacie, dlaczego Tungsten Hammer? E, bo działa trochę szybciej od takiego normalnego. A poza tym im szybciej, tym lepiej. Albo jest też takie powiedzenie, im szybciej, tym szybciej. Widziałem na jednym filmiku takie powiedzenie, im szybciej, tym szybciej. Ale to prawda. Dobra. To już nasze ostatnie prace. Ech, no. Dobra. Arms Dealer. No ale ten Demolitionist to nie przyjdzie, jak na złość. Ale dobra, Arms Dealer może być. I pewnie... A poza tym jeszcze... Jak patrzyłem u tego, u Merchanta, to on sprzedawał Forest Pylon i chyba teraz już nie sprzedaje. Chociaż sprawdzimy. Zaraz sprawdzimy. Dobra, chwila prawdy. Nie sprzedaje. Bo tu Arms Dealer się wprowadził. Dlatego. Siema Arms Deal. Kupię u ciebie trochę. Dzięki. Mm, mm. Dobra, kupię jeszcze te sto pięćdziesiąt.
Dobra, jeszcze tyle, ile się tego da. No. Powinno wystarczyć. Blocks, mek, mek, mek. Mm, no. Lecimy! A nie, jeszcze nie. E, pyk. Nie mam hooka. Jej. Dobra. Nie, to raczej tutaj nie wejdzie. No nic. Bywa. Lecimy. I dotarliśmy do drzewa. I co w tym drzewie? Aglet. Ale ja już mam aglet. Ale ten jest lepszy aglet. A więc lutal. Mam szansę na Flint Staffa, byłoby bardzo fajnie. Rzecz. I drugie drzewo. I kolejny aglet. I kolejna say what? To jak wprowadzę, to jak wyprowadzę na chwilę Arms Dealera, to stać mnie na pylon i będę już mógł powoli robić sieć pylonów. No właśnie. I zalane kropka exe. No nic, to wracamy na górę. Wracamy na górę. Może kiedyś tam zwiedzimy, tylko musimy... Ja mam glowsticki? Mam glowsticki. Nie, dobra, to pójdźmy tam. Ale, jak, ale znając życie, nic tam nie ma, to i tak warto sprawdzić. No. I miałem rację. Pamiętajcie, ja zawsze mam rację. Nie ma mądrzejszego człowieka ode mnie na świecie. E, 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 no. I teraz może... Aha, okej. Ale może tu będzie Flint Staff. Jest na to mała szansa. I są same glow sticky. Czy ja mogę? Dobra, lecimy z tym kopaniem. I mamy ocean tak zwany, który nie jest oceanem, tylko mega duże jeziorko. I lecimy dalej na przygodę. I proszę Państwa, dotarliśmy do biomu zimowego. Zaraz zejdziemy w cave i się przekonamy, co to jest.
Dobra, czyli to znaczy, że po lewej jest dżungla, a dżungli trzeba się wystrzegać, ekać, ekać. E, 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 e. No, lecimy dalej. Nie znalazłem żadnego kejwika kropka exe. No nic, to lecimy dalej. Może, może, pff, może Enchanted Sword Shrine będzie? Może? Chociaż no to jest mega mała szansa. Ale oczywiście się pojawiają. Tylko jest na to mała szansa, że będzie pokazany. Albo teraz jest bardzo, ale to mega mała szansa, że mi King Slime się no zrespi tak totalnie znikąd. Jest taka szansa. I kolejna pustynia, tym razem nieskażona. E, e. Masz, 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 masz. Masz, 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 masz. Tak to... No dlaczego po... Dlaczego na pustyni zawsze musi być Crimson? Czy ktoś mi to wytłumaczy? No, jeszcze trochę musimy iść, ale dobra, damy radę. Bo kto jak nie my? Kto jak nie my? Kto jak nie my? Kto jak nie my? Bo my to my. Nie, nie, zakazuję. Dobra. Dawaj. Chmura. Dawaj. Rzeż, rzeż, rzeż. Czegoś takiego się nie spodziewałem, tak serio. Pyk, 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 pyk. Milion strzałów nie trafię. I kolejna szansa na Flinch Star. Co będzie? Odpowiedź poznamy za teraz. I Godly Things. Jeszcze Godly. To jest najlepsze lutal. Mek. Mek. I mek. No czy... Czy wy możecie? Pyk, pyk, pyk.
P, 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 Nic ciekawego się tu nie dzieje. Dlaczego znowu te Crimson przeklęte? No dlaczego? Skrzynka i w niej nic. Oprócz granatów. Granaty są zarąbiste. Tu du du du, nadal się nic tu nie dzieje. A więc pyk. Daj chmura. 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 Rzesz. Nie chmura. To pa. No, dobra. Zróbmy tak. Myk. Teraz. Say what? Say what? Nie, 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 nie. No nic. A może Arms Dealer? Nie. Ale mm, illegal gun parts. Dobra. Quick stock. Rozstawiamy. Jak możecie zauważyć, no, zrobiłem tutaj trochę skrzynek, na przykład potions to potionki, blocks to bloki, e, piggy bank <laughs> to pieniądze, a, znacie tę śpiewkę. No, właśnie. E, no i co? Mam nadzieję, że odcinek Wam się spodobał. I trzymajcie się. Pa. Siema.